Witajcie, w tym filmie pokażę Wam nowości w G T A Online. I na samym starcie zacznijmy sobie od premii, zadzwonimy do Franklina, bo u niego jest pewna premia. A tą premią są zabójstwa na telefon, teraz dają one dwa razy więcej kasy i R P. Druga premia to szturm na Cayo Perico, daje on teraz dwa razy więcej kasy i R P. Trzecia premia to wyścigi Hot Ring, również dają one dwa razy więcej kasy i R P. Czwarta już premia to są akcje społeczności, dają one teraz dwa razy kasę i R P, ale tylko wybrane akcje. I ostatnia premia to jest przetrwanie na Cayo Perico, daje ono teraz cztery razy kasę i R P jak macie G T A Plusa, a jak nie opłacacie tego abonamentu, macie premię dwa razy kasa i R P. Kolejny tydzień mamy taką samą premię na to. Teraz przejdźmy sobie do zniżek i w Legendary mamy taniej R S siedem B, Coil Raiden mamy taniej, Rampant Rocket, w Warstocku mamy taniej Żabę, w Southernie mamy taniej Kanjo, to autko również mamy taniej, w Southernie tego Karina. Każdy w wanie z bronią ma trzydziestoprocentową zniżkę na karabin bojowy, a jak opłacacie G T A Plusa, to w wanie macie o czterdzieści procent taniej karabin wojskowy. I na sam koniec przejdźmy sobie do darmowego autka i w tym tygodniu jest to Paragon R. I co trzeba zrobić, by zgarnąć tą furę za free? A musicie zająć przynajmniej drugie miejsce przez trzy dni z rzędu na wyścigach z klubu samochodowego i to autko będzie wasze. No i to byłoby na tyle w tym szybkim newsie. Trzymajcie się, pa pa.